Siemano, siemano, z tej strony Mexicano i kurna, muszę już uciekać, kryć się, chować i tak dalej. Dalsza część tej misji. Nie wiem, co ja mam tu zabrać, ale ktoś tu się strasznie... Ło! Ja nie wiedziałem, że pan tu jest.
In Joseph's light, I'll survive. Don't come out, you'll be sorry, Miss.
Zabezpiecz. A, takie buty. No dobra. Zabezpieczyć muszę dom. Czy mam zabezpieczyć plecak, czy dom?
No forgiveness. I hear her.
<laughs> Kurna. Puka się, jak się chce wejść. Nie uczyli kultury? O cholera.
Kim Rise in the house.
Ktoś tu jeszcze napiernicza.
Raise the house. I'm going in quick.
Ah, dumb move, Nick. Shit, shit!
Get inside and
Up out here.
Can't believe they just disappeared.
Tędy ty w las, dziadu jeden. Oczywiście, że jestem w domu.
I'm going.
One order straight. Lost it. Tell me what to do.
Raise the house.
Hangar! They're at the hangar!
<laughs> Zabezpiecz hangar. Co za ślimaki. Gdzie jest ten hangar? Tam jest hangar. Czekaj, muszę amunicję nazbierać. Czym ja będę walił? Idziemy z drugiej strony. Gdzie ci są od hangaru, panowie?
Hi, my name's Mr. Death from Above.
Ale będzie niespodzianka.
They need my help.
Stay back. I'm gonna light up these snipers on the roof.
Dobra, będę mu pomagać. Nikt mu więcej nie pomoże?
It's strafing time.
O kurna, snajper. I czapka spadła.
Watch these Peggies dance.
Jeszcze dwóch przyjechało. Czy ktoś tu jeszcze? Przeszukaj. Przeszukaj. <laughs> O kurna, dobra, to było dobre, słuchajcie, to mi się spodobało. Akcja normalnie mistrzowska.
Don't get too close. I'm gonna drop a bomb on these guys.
61 amunicji, nie za wiele. O kurna. Z grubszą rurą przyjechał. O, dwóch nawet. O cholera. Może być ciężko teraz. Teraz trzeba uważać. O, w dupę. Chcą nas otoczyć? Czyżby?
Bombs released.
O!
All right.
Dobra, stary. Stary, stary, jest nieźle.
Welcome to Strafe City. Population right at that cat.
Dobra jest. Dobra jest.
Special delivery.
Patrzcie, jaki żywotny. Kurde, amunicja mi się kończy. O, ty dziadu jeden. Tam jest dużo ammo.
All right. Pretty sure we're in the clear, partner. I'm coming down.
Hangar zabezpieczony.
Hey, maybe you could help us with the luggage.
Chyba jest gitara.
Come on, Kim. We're leaving.
Akcja trwa 6 minut.
No.
No i co? Zabezpieczyli hangar i on ucieka.
No.
Gdzie ty uciekasz, człowieku?
This is our home.
Ty nie uciekaj.
Kim, you just don't understand.
Ty musisz zostać w domu, a on wyjeżdża od razu, no.
Understand what? That they're stealing our land and kidnapping our friends and doing God knows what else?
Kim?
Długo czekałem na tą misję i długa misja, ale co będzie dalej?
Nick, your grandfather built this place.
Gdzie mam szukać tych misji? Może się teraz pojawią jakieś nowe.
You really want to turn your back on that? And what about all the times you talked about handing <laughs> off the business to our daughter?
Oh, I talked about handing off the business to our son.
Dobra, słuchajcie, nie jest to USG, dziewczynka, dobra, są w ciąży, uciekną czy nie, nieważne, dawajcie misję, bo tutaj pali się.
You've seen the ultrasound. It's a girl.
I'll grab my plane, partner.
Ktoś buty pogubił aż. Ukończono skrzydłowy, dobra jest. I co dalej? Skrzydłowy, nieskrzydłowy. Mamy nowe talenty.
Rye family's been here since before the town was even founded. Spent a lot of nights drinking with ex-old man at the Spread Eagle.
Mamy 7 minut nagrania.
He's a good kid.
A ten dalej lata.
Take care of him, deputy. That family's a symbol of hope for this whole county.
Miał nie latać już. No i co dalej, drogi panie? Po raz kolejny jest pytanie, co dalej, drogi panie?
I have the target in sight.
Samoloty to już jest codzienność tutaj latające. I co mamy robić? Znowu nie ma misji żadnej. Jest misja, patrzcie. Jest misja samolot. Kurna, aż strach ją brać. Tak jak stoimy, to po naszej prawej. Tam. Misja samolot. I pewnie będę musiał walczyć z samolotem. No dla mnie to będzie jakaś parodia.
Bo misja samolot to będzie misja niemożliwa dla mnie. Tu i helikopter się rozsypał. A czego tu nie było? A misję samolot to ja już tylko... Bo ten pajac tu lata i trzeba będzie tylko pajaca strącić. Nalot. Kurna nalot.
Deputy, it's Kim. Listen up. Cult's been going around with gas tankers, filling them with any fuel they can find.
A
I think they're planning an attack.
przyspiesz.
Keep an eye out, and when you find them, blow those bastards sky high.
Nie trafiłem. To będzie problematyczne. Wyżej i niżej. Znowu nie trafiłem. Oj, to będzie grubo i długo się to działo. Ja dopiero zdobyłem licencję pilota, kurna. Śmiesznie się przekrzywia tą głowę od razu, wiecie, kurna. No dobra. No nie trafiłem znowu. Kurna, jak ja mam to trafić? O, trafiłem, kurna. To jak? Ciężko będzie to trafić. Tym bardziej, że nie mogę strzelać, tylko mogę jedyne co... A dobra, kurna, jak nie tak, to tak. Jak nie bombą, to tak. Kurna.
Jak nie bombą, to tak zniszczymy. Mamy karabin maszynowy jeszcze. Myślałem, że bombą trzeba, ale wychodzi, że niekoniecznie. Nic niszczymy to po naszemu. Będzie łatwiej.
Get some piggy chatter over the radio.
Konwoje.
Oh, a fucking course. They're on to you, Deputy.
Matko z ojcem.
Sounds like there's two more tankers and they're making a run for cover.
Pilot bombowca.
Don't let them get away.
No nie daj im uciec, jasne. Trzeba się ustawić na nich. Nie ma przybliżenia. No nie dać im uciec, to nie takie to proste będzie. Od tylca ich. Mamy całe konwoje zniszczyć. Kurczę. Dobra.
Boom! Nice job! Who knows where they might have parked that tanker.
Teraz drugi.
Don't gotta worry about it now.
Kurna, przez to latanie to głowę wykręcam jak lecimy po drugi.
Keep it up!
Nie było trudne. Sprawdźmy, gdzie ten drugi konwój jest. Lecimy po drodze, bo wydaje mi się, że on tą drogą będzie gdzieś tu jechał. Chociaż niekoniecznie. Gdzież on jest? Upolujmy go. O ty dziadu!
Ło, co to było? Ja nie wiem. Ale coś mnie obróciło, ale całe szczęście, że nie zabiło. Miałem jeszcze helikopter na głowie. Gdzież on jest? Kurna, on pod górę leci, skubany. Będzie ciężko, znaczy pod górę jedzie, kurna. W łeb się wykręci mi. Niszczyłem.
Deputy, we got a problem.
Zniszcz helikoptery, jeszcze lepiej.
Sounds like the call's got a recon helicopter in the air identifying resistance strongholds. Bring that bird down before they can coordinate their attacks. Nice views up there, huh? Nick taught me how to fly on our third date.
No to dobra misja jest.
I fell in love with the valley. Times were a lot simpler back then.
Kiedy zacząć strzelać? Ktoś we mnie strzelił. No i ja nie wiem. I co ja miałem, kurde, zrobić? Ktoś z rakiety wywalił. I co ja miałem zrobić? Nie wiem, co ja miałem zrobić. On ma <laughs> jakieś rakiety? Zniszcz helikoptery, dobra. Może nikt nam teraz nie... Polecimy od tego z tej strony.
Nice views up there, huh? Nick taught me how to fly on our third date. I fell in love with the valley. Times were a lot simpler back then.
900 metrów. Lecimy do niego. Mamy, widzę go.
Down there!
Dobra, jednego mamy z bani.
That one lit up like the 4th of July.
Przyspieszymy. Berwał. Dobra, żeby to było takie proste w rzeczywistości, co? Kur! Chyba słabo mu idzie. Nasz. Samolot wybrańca, ale jeszcze lepiej.
Oh no! Call sign where they're chosen after you. They're like Eden's Gate Special Forces.
No przecież ja nie mam szans z nim, no.
They do not screw around. Be careful.
Przecież to jest nierealne mu usiąść na ogonie. No kurna, powariowali chyba, żebym ja go tutaj strącił.
I'm taking damage!
Dobra, mamy go, kurna, na ogonie. Goń go, goń go. Goń go. Goń.
They're putting holes in me!
Kurna, on już ledwo zipie. O ty w mordę. Zrobił, kurde. Nie, ty dzialu, kurna. Siedzi nam na ogonie teraz. Skubaniec. Jest kurwa zwrotniejszy jest. Kurna! Dziadu jeden. Usiądę ci i tak na ogonie i tak.
Kurde, wiecie, jak ciężko się go kurna złapać? Wjebany w dupę. Dobra. 22 minuty. No to chyba mam nadzieję, że teraz zostanie się tylko samolot.
Oh no! Cult sent one of their chosen after you.
<gasps> O, przeciągnięcie było?
They're like Eden's Gate Special Forces. They do not screw around.
A jakżeżby inaczej.
Be careful.
Ale ja tak nie wystartuję. Nie ma opcji. Przeciągnięcie było. No niestety. Co mam zrobić? Opuścić pojazd. Strącić samolot? Nie, chyba nie strącę. No jak mam?
Hey, Deputy. If you need another plane, come back to our airfield.
Musieliśmy zginąć.
We got a bunch in the hangar.
Zrobiliśmy przeciążenie. Ale weź i ganiaj ten samolot. No kurde. Wymagają ode mnie cudów.
Oh no! Cult sent one of their chosen after you. They're like Eden's Gate Special Forces. They do not screw around. Be careful.
Be careful. Ja go kurna nie mogę złapać. Przecież on jest dużo, dużo zwrotniejszy niż ja. Zanim odpalam. Zapiał. Gdzie on jest? Kurde. No nie mam szans z nim, kurna, ja przecież... Ale jaka ładna pozycja lotu. <laughs> Jak ja mam... Ja zanim się odpala ta broń do strzelania, to jest... To mi ja...
Oh no! Cult sent one of their chosen after you.
Oh no, oh no, jak oh no, no jak?
They're like Eden's Gate Special Forces. They do not screw around. Be careful.
Przecież to jest nierealne, kurna go dorwać. On se lata jak chce. Zanim ja zrobię obrót, to on już mnie mija. Kurwa, no jakim cudem miałem to zrobić?
Siedzi mi skubaniec na ogonie i mnie mija. No i jak ja mam go dorwać, ludzie? Jest szansa. No idziesz do czorta. Przecież to jest obłęd go trafić. No jak? No niemożliwe to jest, kurwa, niemożliwe. No to jest, kurwa, niemożliwe. Tu nie dość, że trzeba latać, to jeszcze... Przecież to jest, kurwa, nierealne. No ja pierdolę. Kurwa. Kurwa go trafić, ludzie. Ja jebał pies. O, jaki kurwa magik. No to zacznie teraz na mnie polować chyba. No nie trafię chuja za Chiny. No przecież to jest obłęd. Jak ja mam go kurwa trafić? Dwa ruchome kurwa cele. Chyba w niego kurwa wlecę szybciej. No w życiu. Przecież on ma wyjebane na mnie. O Boże święty, kto to kurwa wymyślił tą misję? Chyba jakiś psychiczny gość, kurwa.
Taking damage!
Chyba się zderzyłem z nim, on chyba oberwał. A kurwa, patrzcie, ty. On się ze mną zderzył, rozumiecie to?
Oh, that was a hell of a move.
<laughs> Ha, kurwa, nie wierzę w to.
Nick's got some competition. His ego's gonna deflate faster than Patriots football.
Chora misja, naprawdę chora misja. Ganiać za takim samolotem. Chora misja. I ta gra też jest trochę chora już. Gdzie ja mam teraz z nim, kurwa, lecieć? Na rzece wyląduję.
Atonement is the final step before fully accepting the word of the Father into your heart.
Tyle wyzwisk,
Our sins, having been finally exposed, can now be removed, freeing our souls and opening our hearts.
to ja nigdzie jeszcze... Znaczy tyle przekleństw to ja nigdzie jeszcze nie.
Now the pain of atonement is measured by the severity of the sin, and thanks to your deputy, the sins of this resistance are indeed severe.
Nigdzie na żadnej misji chyba tyle przekleństw nie użyłem. Dobra, lądujemy. B.
You will all atone for what the deputy has done. You will all welcome the word of the Father into your hearts. You will all say, yes.
O! I na tym skończyliśmy. Mamy samolot do dyspozycji. Możemy w niego wsiąść, jak go nikt nam nie rozwali. Ale tu jest baza i tą bazą się zajmiemy w następnym odcinku. Chora misja.